Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ekstry. W dzisiejszym odcinku jest event pod tytułem Wyścig łódek. Zapraszam was do oglądania. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod tytułem Łódka. Zapraszam do oglądania. Jezus Maria, ile ludu.
Nie, o, nie, byłem.
<laughs> Lecimy, au!
Ej, dobra, niech ktoś pilnuje końcówki.
Przypominam, że są dwa okrążenia.
No płynę!
Dobra, dobra, płyniemy, płyniemy.
Smolak odpada, Smolak odpada.
Dobra, już, ja wróciłem na swoje miejsce. Ja wróciłem na swoje miejsce.
A były trzy bramki, więc wy
Tutaj proszę nie
No bo tam były trzy naraz.
No.
Zapamiętujcie, piszcie na czacie niki, które ścinają, żeby...
Ej, ale widzieliście, że tam były trzy boje naraz.
No.
Ty jesteś boją.
No i tam były trzy boje.
No nie!
Cicho!
Dobra, płyniemy, au!
Na prowadzeniu wariat i
kicie.
Jak wygrasz, dam ci 1000 zł.
No ale czemu to
No, tak jak z bloki.
Ty jesteś ulana.
Dalej, dalej, dalej. Pilnujcie końcówki, pilnujcie końcówki.
Nie wolno.
Lufer, ale jak wciąż chcę, to
Nie wolno.
To dawaj, płyniemy.
Ścinać, że w sensie nie chodzi mi, że ścinać, że ten, tylko chodzi o, że skracać.
Przypominam, dwa okrążenia
No to samo.
No nie, nie chodzi o to, chodzi o to, że bliżej pachołków.
są.
No to robię tak, tylko że nie można za blisko, bo się tupisz.
Bardziej w prawo, bardziej w prawo, bardziej w prawo, bardziej w prawo.
A ktoś pilnuje tyłu?
Ja pilnuję.
Jeszcze, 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 tak.
No, płyniemy, płyniemy.
Uwaga, uwaga!
Drops tu jest.
No wiedziałem.
Feniks.
Stary ogromny.
O Jezu.
Boli mnie życie.
O Jezu.
Płyniemy, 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 płyniemy. Au, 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 jeśli likowania. Au, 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 au.
Ale nie, w sensie to, że się zatrzymałem i cofnąłem za tych dwójkę, która była przede mną, to mi wybaczycie, czy nie?
Zobaczymy.
Cofnął we mnie totalnie i mnie zblokował.
Zależy, czy zapłacisz.
Oj, oj. Przykre. Przykre.
No bo
Stary, jest nudno, ja muszę to urozmaicić łukiem.
Wybuch.
Nie!
Wybuch impreza.
Nie, no, ja mam dobrą muzykę do tego, więc u mnie nie jest
O Boże święty, Wariat Mój Boże, co tu się dzieje?
No nie.
Dawaj stary, dawaj, dawaj, dawaj!
Co się dzieje?
Na samym przodzie!
Jak na grzyba.
Dobra, płynę, płynę.
Ej, ale w sumie tak naprawdę nie ma różnicy, czy jestem pierwszy, czy drugi, czy trzeci.
No ale możecie we mnie nie wpływać, bo się baguje.
A wiesz, co jest jeszcze gorsze, Mati?
No, bez kitu, co człowiek.
Że nie pamiętam, co gdzie było.
Dajcie Marysi.
Dobra, dobra, płynę, płynę.
Typnijcie ją. Ej!
Znaczy nie wystarczy, żeby latała.
Masz przerwy.
Dobra, cztery pół biedy, wasze, że
Przez...
Drugie okrążenie!
wygram.
Drugie okrążenie!
Drugie okrążenie.
Ale fajnie płyniecie.
Dobra, dobra, płynę, au, au.
No nie wpływajcie we mnie, no.
Timo, ty.
Nie jesteście.
Patrz, i tutaj to nie było widoczne.
Było.
Teraz dopiero.
Hej, Martynko.
Siemano.
Kicia, dam ci łapkę w górę pod odcinkiem jakiś, jaki nagrasz.
Nie,
Kicia w lewo, Kicia w lewo, co ty robisz?
Ej, wy macie niki są kilometr przed nimi albo za nimi?
Ej, co to?
No tak, no bo się...
Jezus Maria.
No, no wyzów.
Dawaj, Zeus, dasz radę.
Ao!
Wiecie końcówkę?
Niezły po prostu, Dawid.
Ile jest okrążeń?
Dwa, to jest ostatnie.
No ale możecie nie wpływać we... Co jest? Czemu chłop mnie przeleciał?
To wy robicie, Matko Boska.
O, Feniks,
Czemu ty płyniesz sama bez
Mhm.
Feniks ścina,
Już ci
Ej, ej, Luferek, kto u ciebie wygrywa, bo u mnie ja wygrywam.
Feniks ścina. Feniks ściął.
Nie, Kicia.
Kicia?
Kicia dziękuję. No.
A, Ja cały czas jestem
Co?
Dawaj, Kicia, dawaj,
pierwszy u mnie.
No ale czemu wpływacie w moją...
Kicia, u, do boju!
Dawaj, Kicia.
Ej, ale proszę państwa, u mnie ja jestem pierwszy.
Kicia jest pierwsza.
<laughs> Co ja robi moja kobieta?
Nie, ja jestem pierwsza.
No trzeci rząd no.
Dobra, strzelają, strzelają.
Kapitan, proszę.
Do boju! Dawaj! Dawaj!
Wygrywamy w końcu?
Kicia, zepsuj łódkę.
Wygrywamy?
Dawaj, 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 w prawo, bardziej w prawo, bardziej w prawo!
Tak?
Ej, bo oni się nie...
Dawaj!
Ale
Dawaj!
Wygrywamy czy nie?
Zatrzymywać na środku jeziora.
Tak.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Ej, bo oni się nie liczą, co nie?
Bardziej w prawo, to stary, zajeżdżaj ją, zajeżdżaj ją!
Ale ja jej nie widzę, ona jest za mną.
Dragon, uważaj.
No to w prawo, no tak jest za nami, a zaraz nas wyprzedzi.
O nie.
Jak można wyprzedzić na prostej?
Dawaj, dawaj!
Zepsuj łódkę.
Bo skraca, a ty idziesz za bardzo w lewo.
Dawaj, Kicia, bardziej w prawo,
Nie, nie, nie!
W miejscu Smolak Luferkiem, na drugim
Ja piórkuję.
Zielone serduszka na czacie.
Kicia, na trzecim Dragon.
Gdzie się
Dobra, dawaj, ciału, do boju!
Trzy.
Tutaj, w prawo, w prawo, w prawo, dawaj.
To już koniec czy nie?
Chłopcu się nie...
Jeszcze nie, jeszcze nie daleko.
Ale mam przewagę, dawaj, dawaj.
Ej, uwaga, Dragon jest...
A!
Może zaraz wygoni za Dragonem.
Szreku!
Dawaj, Dragon, dawaj, Dragon, Dragon!
Ej, ale jaja, stary.
Dawaj!
Już meta, już meta.
Ej, ale jak oni wygrają, to się nie liczy, co nie?
Bardziej w lewo, lewo, bo zahaczysz o blok, zahaczysz o blok.
Ej, ale jaja.
Dawaj, dawaj!
No ale...
Cześć.
Mm.
Sobie jak płyną.
Uwaga, uwaga,
Ej, ej, bądź taką laską, co tak macha płachtą.
Lufer,
Dobrze.
Kicia.
Kicia i Dragon.
Co?
Przepraszam bardzo.
O nie.
Ale peka.
Ej, bo mnie Luferek dalej jest na spawnie i jego nikt.
Nie wierzę, Kicia wygrała.
Którzy ukończyli wyścig, gratulacje.
Ej, z randoma sobie wbiłem na event.
O nie.
Uwaga na drifcie!
Au! Nie wierzę.
Gratulacje, gratulacje dla wszystkich.
Brawa.
Gratulacje dla wszystkich. Proszę zwycięzców tutaj na wejście.
No ale mogę tą linię przekroczyć, a nie się zatrzymujecie, no dziękuję.
Stary, gdyby nie mój doping, to byśmy nie wygrali.
O Jezu.
Twoja zasługa.
To nie był doping, tylko krzyczałeś.
To była zespołowa...
Tak.
Moi drodzy, proszę o to, żeby tylko wygrani byli na tej wyspie oraz pomocnicy.
O.
Czemu ja byłam Czyli Dragon,
Dragon.
Zabierze mi ktoś GMA, bo ja mam GMA.
Kicia i
Nie wierzę, Kicia wygrała.
Ej, już.
Dziękuję.
Bo to pan Smolak?
Okej, jest Kicia, jest Dragon, jest Smolaks.
Kicia.
Dobra.
Ej, a ja?
<laughs> Na ty co?
Jesteś.
Towarzyszącą osobą tylko.
Smolak,
Tylko jechałeś z nim.
Dobra, moi drodzy, nie dostaniecie te nagród tak od razu, tylko musicie wybrać, którą kubkę śniegu
Peter,
A ja nie pamiętam.
chcecie.
To...
Dobrze.
Także macie 2 minuty na zastanowienie się, którą kubkę chcecie.
Ja chcę tą.
No to mówię tą.
A, no dobra, to tą.
Ej, nie daliście w ogóle wybrać kobiecie, nie?
No to-
W ogóle
Ale ja byłem pierwszy.
Ale od
Jesteście na
Smolak był pierwszy.
kobiety, zaczniemy od kobiety. Kicia, chodź tutaj na dół.
Hajcan, nieważne jest.
Od pierwszego miejsca zaczynaj.
A czekaj,
Nie wiemy, kto...
Nie.
O nie.
Uwaga.
Nie wiemy, czy jest kobietą.
Dobra, dobra.
<laughs> O ty!
Ale że pierwszy otwiera, że pierwszy otwiera.
Ale dżentelmeni, nie wierzę.
No Kicia,
No dawaj, Kicia.
No, Kicia, proszę bardzo.
Dobra, to nie jest to złe. Uff, to
Tutaj
Nie mogę, nie mogę.
będzie to.
No Jezu.
Nie może otworzyć, bo tutaj jest kuboid
Jesteście niemili w ogóle.
Mhm.
No to jej rzuć itemki, rzuć jej, rzuć jej.
postawiony dlatego. A to mogę-
To zniszcz skrzynię.
Mogę ukraść?
A to mogę skrzynię ci zniszczę.
Skrzynię zniszcz.
Proszę bardzo.
Ja niech ona sobie zbierze.
Dobra.
I moja droga, te jajka to są lisy śnieżne.
Tak, to są śnieżne.
Co?
A nie, w sumie mam ją.
Dobra, otwieramy teraz Smolaksowi.
Nie, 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 do Dragona.
O Jezu. A, dobra, coś tam się dzieje u góry Kicia. Widzowie, to jest niemożliwe, moja kobieta wygrała i jestem z niej dumny na całe życie, dlatego jestem z nią właśnie. No, czekam na nią i przeprowadzimy szybki wywiad z zwyciężczynią wyścigu. Hmm? Co? No co, no, co, o co chodzi? Lód, śnieg, pink dye, Frostwalker dwójka i Fox. Ja! Frostwalka mamy. O. Boże, jestem dumny. Boże, chwilka! No znowu chwilka! Teraz o, o. Pyk, pyk, pyk. O, tu było.
Hello.
Hello, poczekaj chwilkę.
Ej, właściwie to nie miało znaczenia, czy byłam pierwsza, czy druga, czy trzecia.
Okej, ale usiądź. No i moi drodzy widzowie, wywiad z zwyciężczynią wyścigu na pierwszego wyścigu na ekstra Kicią. Jak się czujesz z wygraną?
Bardzo dobrze.
Przypomnijmy twoją nagrodę, wygrałaś Foxa, dwa Foxy i dwa Frostwalki.
Tak,
Jak się pani z tym czuje?
bardzo dobrze.
A komu chce pani zadedykować zwycięstwo?
Jeszcze raz?
Komu chce pani zadedykować to zwycięstwo?
Co to znaczy?
No komu chce pani że jak pani wygrała, to komu chce pani najbardziej podziękować?
Tobie.
No dobrze. A jaki chce pani komentarz do serduszkowania?
Lisy.
Lisy, to Kicia wam przypnie serduszko, co nie? No to co widzę, dziękuję wam za oglądanie kolejnego odcinka z Ekstry. No był, no może nie było mało mnie, było mało Kici, ale był to event, który gra Kicia, czyli jakby to jest taka zasługa. Moi drodzy, zostawcie mega odzew pod tym filmem, bo może to wie, a może w następnym tygodniu rozpocznę daily challenge filmami. To będzie trochę pod masochizm, ale spróbuję. Co Kicia, co nie?
No.
Widzowie, jeszcze raz wielkie dzięki, że jesteście na tym kanale. Zostaw suba, zostaw łapkę, lecimy dalej. No i kolejny film za niedługo. Na razie i pa!
Cześć.